And Deshaun sent me out here because he thinks I know what it's like to be a seventeen-year-old girl.
Deshaun przysłał mnie, bo myśli, że wiem, jak to jest być siedemnastolatką.
Honestly,
Ale szczerze mówiąc, nie wiem.
I don't.
Why? Skip seventeen.
Przegapiłaś ten wiek?
Kinda.
Coś w tym stylu.
My dad was never present.
Ojciec był nieobecny.
So I spent my teens helping my mum raise my siblings.
Pomagałam mamie wychowywać rodzeństwo.
Sucks.
Słabo. Nie było tak źle.
Reckon I'm lucky though. I had three brothers and two sisters to keep me busy.
Trzej bracia i dwie siostry zapewniali mi zajęcie.
You're doing it alone.
Ty jesteś sama. Słabo.
Sucks.
After Dad died,
Po śmierci taty
Mom cried a lot.
mama dużo płakała.
I came home from school and she'd taken down all his photos.
Raz, gdy byłam w szkole, usunęła jego zdjęcia, jakby nigdy nie istniał.
He never existed.
That's one way to grieve.
Niektórzy tak przeżywają żałobę.
How'd you cope?
Jak ty sobie radzisz?
Oh, yeah.
Śmiało.
Go for it.
Hey, babe.
Cześć, kotku.
Hey, how you doing?
Jak się trzymasz?
I'm okay.
W porządku.
Well, you don't sound too good.
Masz smutny głos, nadal cię męczą?
What, are they still hassling you?
Yeah, cops are here right now.
Tak, gliny wciąż tu są.
Hi. I'm the cop.
Cześć, jestem gliną.
I'll call you back later.
Oddzwonię później.
Wait, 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 don't hang up. Ask him if he has an older brother.
Nie rozłączaj się. Spytaj, czy ma starszego brata. I skąd wziął pseudonim Ostrze Prawdy sto jeden?
Also, ask him how he came up with the handle Truth Saber one oh one.
You're all the same.
Jesteście tacy sami.
Was any of that even true?
Wszystko zmyśliłaś?
We're just trying to help you.
Chcemy ci pomóc.
What's up with Jake?
Musimy pomówić z Jake'iem.
We need to talk to him, Grace.
Gdzie on jest?
Where is he?
Like I'm gonna
Akurat ci powiem.
Guys?
Słuchajcie.
Guys.
Did you catch the boyfriend's number?
Masz numer chłopaka?
I did one better.
Lepiej. Kira pozwoliła mi sklonować telefon Grace.
I got her mum's permission to clone Grace's phone. I then could pull the metadata from the video call that she had with Jake.
Wyciągnęłam metadane z ich wideorozmowy.
Which means?
Czyli co?
We know exactly where he is.
To, że wiemy, gdzie on jest.
All right, send that to me. Let's go.
Prześlij mi adres. Idziemy. Naprzód. A F P, wchodzimy.
Clear.
Czysto.
Fire escape's open.
Wyjście ewakuacyjne otwarte, spóźniliśmy się o włos.
Looks like we missed it by bees. Jake's gone.
Jake zniknął.
No, he's not.
No, he's not.
Nie zniknął.
He's right here.
Jest tutaj.
Jake is A I.
Jake to A I.